Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w ten piękny niedzielny dzień. Zapraszam Was na krótką przejażdżkę. Opowiem Wam o nowościach, które czekają Was na kanale w tym sezonie. Także jedziemy. Odpalamy maszynę. Licznik pokazuje 25 stopni, także jest bardzo ciepło. 3,5 tysiąca kilometrów już zrobione tym skuterem. Skuter sprawuje się super. Wszystko działa bez zarzutu. Moi drodzy, co nowego na kanale w tym roku? Mamy już kupę materiału fajnego nakręconego. Trzeba tylko to obrobić i będziemy publikować dla Was. Byliśmy z Witkiem wczoraj w salonie Yamaha i tak akurat się fajnie złożyło, że Yamaha robiła tam event. Była szkoła nauki jazdy Yamahy i można było sobie wszystkie sprzęty oglądnąć i pojeździć po placu. Także udało się nam troszeczkę pojeździć NMAXem 125. Powiem Wam, bardzo fajny skuter, zwinny. Witkowi się bardzo spodobał, mi też zresztą. Tutaj ta deska rozdzielcza, ten licznik, to wszystko trochę takie kiepskie jest, ale poza tym fajny sprzęt, powiem Wam. Bardzo fajnie ten silniczek chodzi, bardzo cicho. Dość taki żwawy jest. Także już niedługo te materiały się pokażą na kanale. Co tam jeszcze? Była z boku też taka wystawa jakby Harley'ów. Także też bardzo fajny materiał, żeśmy tam chodzili, nagrali. Troszeczkęśmy popytali ludzi, także różne rzeczy. Przy okazji udało się nam nagrać taki krótki odcinek z Piaggio MP3 300. Także też będzie dość ciekawy materiał. Krótki, ale ciekawy. No powiem Wam, wczoraj był fajny dzień, bo działo się naprawdę dużo. Później pod wieczór jeszcze taka krótka przejażdżka z kolegą Wackiem. On jechał moją starą Hondą Pantheon. <clears throat> Ja jechałem jego Forzą 125, tylko w kolorze szarym. Także też fajny materiał jest. No i dzisiaj Wam tutaj właśnie nagrywam Taki materiał z jazdy też tą moją Hondą Forzą. No pogoda fajna, powiem wam. 25 stopni. No wreszcie się ta pogoda zrobiła. Bardzo się z tego cieszę, bo naprawdę było kiepsko. No. Z rana jeszcze było w miarę ciepło, no po południu prawie w każdy dzień deszcz. No i nie było jak jeździć. A tu dzisiaj taka niespodzianka, wczoraj też fajnie. Jestem teraz na Brzeżance, to taka wioska niedaleko Strzyżowa. <clears throat> Bardzo są tutaj fajne okoliczności przyrody. Lubię tutaj jeździć. No i wczoraj jak żeśmy jechali do tej Yamahy, to przy okazji zrobiliśmy jeszcze V-Maxa tutaj na Hondzie Forzie i w Kymco Agility Witka. <clears throat> Też niedługo te materiały się pokażą. No i moi drodzy, będziemy na kanale powoli wchodzić w tematykę quadów. Na początku będą to quady CF Moto. <clears throat> Będzie to model 850. Także jeśli jesteście też zainteresowani quadami, a powiem wam, fajna sprawa. Witek do końca jeszcze nie jest do quadów przekonany, ale ja już jeździłem quadami wcześniej, także mi się to bardzo podoba i powiem wam, taka turystyka quadowa to jest super sprawa. Skuter też jak najbardziej. Takie bardziej na jakieś dalsze trasy, na asfalty. No a quadem jakieś szutry, lasy, łąki i tego typu rzeczy. Ja tam nie jestem zwolennikiem jakiegoś topienia quadów i jakiejś ekstremalnej jazdy, także tego na kanale nie będzie, ale taka turystyka quadowa z dziećmi, żoną jak najbardziej. Jakieś pikniki może i tak dalej, na łonie natury. Także już zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrypcji kanału. Na kanał niedługo wpada CF Moto 850 Black Edition, 75 koni mechanicznych. No, bardzo fajny sprzęt, kupiony na promocji. Teraz fajna promocja z CF Moto. Miałem kupować QJ Motor, ale myślę, <clears throat> no QJ na rynku jest od niedawna, CF Moto już jest od wielu, wielu lat. Także myślę, że to będzie sprzęt bardziej sprawdzony niż QJ. Chociaż QJ też się fajnie zapowiada. <clears throat> Wiadomo, że QJ 1000 42 tysiące kosztuje. Fajny sprzęt, idzie to niesamowicie. Podobnie jak Can-Am 1000. Ale na początek myślę, że mi wystarczy CF Moto. Będziemy z Witkiem jeździć.
Także myślę, że będą na pewno fajne nagrania dla Was. A ja mam dwa skutery w tym momencie. Honda Pantheon 125, 98 rok, dwusuw, no i tą Forzę. No jak żeśmy wczoraj z Wackiem pojeździli, no to powiem wam, że no jednak ta Honda Pantheon, mimo że ma przejechane, no nie wiem ile tysięcy kilometrów, bo ja kupiłem oczywiście używaną z zagranicy, ma przejechane, nie wiem, dużo, bo tam już jest luz na wale korbowym, także obstawiam, że ta Honda może mieć już, nie wiem, 80 tysięcy, bo i nawet więcej, nie wiem. Na liczniku ma 25, także to są bajki. Ktoś to nieźle przekręcił. No ale powiem wam, chodzi naprawdę nieźle. I Honda Forza nowa, praktycznie nowa, bo Wacek ma 8 tysięcy, a między moją akurat co ma 3, a tamtą co ma 8, nie ma różnicy. No ta Honda Forza, Honda Pantheon jest po prostu, ma lepsze przyspieszenie i to po prostu czuć, nie? Czuć i zobaczycie na nagraniach. Widać po prostu, że jak przycisnę manetkę, a Wacek jedzie przede mną Forzą, no to parę sekund jestem przy nim, nie? A myślę, że <laughs> myślę, że Wacek tam nie jechał na połowie manetki, tylko też jechał na pełnej manetce, a tutaj w Panteonie jak się przyciśnie, to jednak jedzie. No, dwusuw to dwusuw. I technologia Hondy sprzed kilkunastu dobrych lat, porządna technologia, naprawdę porządna, bo Honda Pantheon to jest skuter naprawdę wysokiej klasy, nie? To nie to co Forza produkowana w obecnych latach. Tam czuć po prostu starą, dobrą jakość. Tutaj no nie będzie tego, nie? No wiadomo, że tutaj jest silnik też 15 koni, ale to już jest czterosuw, moment obrotowy jest tutaj o 2,5 N mniejszy jak w tym dwusuwie. No ale wiecie, no mimo wszystko, no tamten skuter już przejechał tyle tysięcy, ma prawie 30 lat, niedługo będzie miał, a on dalej jest szybszy od nowej Forzy, no wiecie, no. Co tu dużo mówić, no. Yamaha będzie jeszcze wolniejsza troszeczkę od Forzy, także X-Max na pewno. Jeśli chodzi o przyspieszenie, nie mówię tu o V-Maxie, nie? Jeśli chodzi o ten test V-Maxa, tutaj na Forzie jechałem z kamerką w GPS-ie. Nie będę wam specjalnie mówił, <laughs> ile się udało wyciągnąć. Jechaliśmy drogą S19, także można było pocisnąć dłuższy czas. Z początku tam nie cisnąłem na maksa, dopiero później, bo nie było sensu, bo było troszeczkę pod górkę.
Także to nie, no byłoby bez sensu, nie? Zresztą Witek wtedy jechaliśmy tak naprawdę na dwa skutery, Witek przycisnął, ja nie przycisnąłem, z początku trochę się oddalił, a później go dogoniłem, no bo Kymco, wiadomo, ma troszeczkę mniejszą prędkość. Fajne tam są ujęcia, bo akurat jedzie Witek, nagrywa też, ja go wyprzedzam, także fajne, fajne <laughs> ujęcia naprawdę wyszły. Jestem bardzo z tego zadowolony. Super się to nagrało. Trochę żałuję, bo mogliśmy w drugą stronę to nagrać. Wtedy udałoby się prawdopodobnie wyciągnąć jeszcze więcej, bo wiatr byłby wtedy w plecy, a było troszeczkę bardziej z górki. Także myślę, że tą Forzą udałoby się tam wyciągnąć około 130 prawdopodobnie. Może jeszcze spróbuję kiedyś w drugą stronę. Także zobaczymy. A ja tak jak mówiłem, miałem kamerkę, także będzie takie nagranie rzeczywiste, ile ta Honda potrafi wyciągnąć. Także super, ja powiem wam, jestem mega zadowolony. <clears throat> Kurczę, super jest. No dziś jadę taką trasą tutaj. Też widziałem w komentarzach, że dużo piszecie, żeby nagrywać. Niekoniecznie coś nawet mówić, nie? Tylko nagrywać po prostu jazdę, także... O, tu sobie troszeczkę przyciśniemy. Fajna droga. No, wydaje mi się, że ta Honda Forza Wacka, która ma przejechane 5000 więcej od mojej, ona troszeczkę lepiej przyspiesza. Być może, że troszeczkę się rolki i pasek troszeczkę przytarł już i przez to ma troszeczkę lepsze przyspieszenie, albo mi się tak wydaje. To jest też takie subiektywne wrażenie, ale no nie wiem. Także może przez chwileczkę nic nie będę mówił. Popodziwiajcie sobie piękne okoliczności przyrody. Tutaj Markuszowa, Wysoka Strzyżowska, te okolice, tutaj jestem. Lubię takie trasy właśnie, jak ta, takie dróżki. Mało kto tu jeździ. Fajne takie proste zakręty. Teren taki zróżnicowany i pod górkę, z górki. Mega fajnie. A odnośnie kłada jeszcze wam powiem, no to wiecie, będę nagrywał wam dużo właśnie takiej jazdy kładem. Takiej typowo turystycznej. Jest to teraz modne w Polsce. Coraz więcej ludzi kupuje kłady. Kłady się robią teraz coraz tańsze. Bo powiem wam, takie CF Moto jeszcze pół roku temu kosztowało 52 tysiące. Teraz promocja na 38.
Wiadomo, troszeczkę to mnie więcej kosztowało, bo jeszcze odblokowanie pełne kłada mam, kufer z tyłu. Ale to niedużo więcej, także spoko. A kładem pojeździmy trochę po szutrach w lesie. Mam też taki swój las, tam sobie może troszeczkę wykoszę kosiarką, porobię fajne trasy. Tam nikomu nie będę przeszkadzał, bo to daleko od domów. Może jakiś płużek jeszcze do orania ziemi, mam troszeczkę takiego pola. Jakaś kosiareczka może wpadnie, przyczepka, <clears throat> takiego typu bajery. Także myślę, że bardzo, bardzo ciekawie. Zapraszam do subskrypcji jeszcze raz. Kanał się rozwija, moi drodzy. Będzie coraz więcej materiałów. O, fajne tu są widoki, naprawdę. Kurczę, pogoda idealna. No i teraz cały gaz. No i tak się zbiera ta Honda. Patrzcie, to jest do góry oczywiście, także nawet całkiem spoko, nie? No mogłoby być trochę lepiej. Panteonem już by był 150 metrów bliżej, tutaj dalej. Także Panteon na pewno lepiej się zbiera, nie? O, na godzinę. <clears throat> Pasuje zwolnić, nie? Ale wystarczy taka Forza. Chcecie naprawdę wyciągnąć ze 125 największe przyspieszenie, to kupcie sobie w porządnym stanie, chociaż będzie wam bardzo ciężko, Hondę Panteon. Mówię o skuterze, nie? Hondę Panteon, zmodyfikujcie troszeczkę napęd. Możecie tam cylinder założyć 150. <laughs> Wtedy będziecie mieć porządne przyspieszenie, nie? Tu na Forzie też oczywiście można modyfikować wariator, to wszystko, nie? Ale szału nie będzie, nie? Troszkę to coś da, nie? O, przede mną jedzie jakiś motocykl. O, ale Forza daje radę. A, to gościu ciśnie. Wow. Dzieje się, powiem wam. O.
Jak widzicie, Forza nie odstaje od motocykla takiego dobrego, fajnego. <laughs> Żartuję oczywiście, gość tam pewnie tylko muska manetkę prawdopodobnie, a ja jadę na całym gazie, to jest ta różnica, nie? Nie wiem, co gościu ma silnik, ale na pewno nie 125, to słyszę to po wydechu. Wow. Ale powiem wam, jeśli nie macie kategorii A, taka Forza też daje mnóstwo frajdy, naprawdę. Kupujcie, teraz coś ceny troszeczkę spadły, złotówka droższa, dolar potaniał. Także korzystajcie z okazji, jest pogoda, cieszcie się życiem, moi drodzy, bo niedługo przyjdzie zima i znów będzie, kurczę, pół roku dziadostwa albo i więcej. O, tu duży ruch dzisiaj na wsi widzę. Tutaj widzę, jadą w interkomach. No widzicie, jak Forza chodzi, nie? Parę sekund i motocykl wyprzedzony. Nie wiem, co to było, ale jakiś fajny motorek. Gość sobie pewnie myśli, że tutaj przynajmniej 300 albo więcej, a to 125 go wyprzedziła. <laughs> Także jak widzicie, no można też pojeździć 125. Jedzie to jak fix, to może dużo powiedziane, ale zadowalająco jedzie, nie? Moi drodzy, pamiętajcie o stroju, jak jeździcie. Nie patrzcie, jak ja jeżdżę, bo wielu ludzi pisze w komentarzach, że ja tam mam strój taki, taki, nie mam stroju i tak dalej. No wiecie, no ja lubię tak jeździć, to jest taki mój styl, wiem, że to jest niebezpieczne. Nie bierzcie akurat z tego przykładu, wiecie. Jeździcie ubrani. Ja wiem, wiecie, we Włoszech jeżdżą tak jak ja jeżdżę. Hiszpania, te kraje, tam dużo ludzi tak jeździ, nie? Jak ja, no.
Tak jakoś po prostu polubiłem taką jazdę, nie? Ja nie jeżdżę szybko, o dzisiaj akurat taki wyjątek był, nie? Bo się nadarzyła okazja, ale ja jeżdżę raczej wolno. Ale mimo wszystko, no to nie jest za bezpieczne, no. Jeździcie zawsze ubrani w strojach, mimo że to 125, pamiętajcie o tym. Nie piszcie mi już w komentarzach, że nie mam stroju, bo ja wiem o tym, że nie mam. Wiecie, różni ludzie to oglądają, jedni to akceptują, drudzy piszą, kurczę, co ja tam robię i tak dalej. No, to jest moja sprawa indywidualna, także nie bierzcie, jeszcze raz mówię, z tego przykładu. Ja się cieszę z podmuchu wiatru, kurczę. No nie lubię jeździć w jakichś kurtkach, zwłaszcza jak jest bardzo gorąco, nie? Jak jest chłodniej, oczywiście tak, nie? O, tu jakiś fajny body. Także, moi drodzy, pamiętajcie o bezpieczeństwie. Jak widzicie, taka Honda Forza też sobie fajnie radzi. Ja już powoli jadę do domu, bo jedziemy dzisiaj na wakacje z rodziną do Iwonicza, do Rymanowa, gdzieś tamte okolice pochodzić. Także, moi drodzy, będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał, bo się będzie wiele działo w tym roku na kanale. Oczywiście skutery, quady, hulajnogi, <laughs> bo jest też odcinek z hulajką. Kupiłem sobie Kukirina G2 Master. Też powiem, fajna sprawa. Też ta hulajnoga wyrywa tak z początku od 0 do 40 nieźle, powiem wam. Może zrobimy kiedyś takie porównanie, no może to będzie trochę <laughs> śmieszny, głupi film, ale takie od 0 do 40 ze skuterem z Witka Kymco, tak myślimy zrobić. <laughs> Taki test. Wiadomo, że to są inne sprzęty, w ogóle zupełnie co innego, przeznaczone do innych celów, ale tak dla jaj może zrobimy taki film. Nagramy takie, wiecie, ujęcie z góry, z drona, tam, wiecie, dron będzie na 100 metrach w górze i będziemy widzieć, jaka jest różnica <laughs> i tak dalej, nie? Także, moi drodzy, żegnam się, o ten motocykl tam ciśnie za mną, kurczę. Moi drodzy, żegnam się z wami już z pięknego, słonecznego Strzyżowa. <laughs> Jak jestem uchachany, kurde. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi, moi drodzy, kupujcie skutery, quady. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, hej!